W jaki sposób zacząć działać projektowo, myśleć projektowo w taki sposób, żeby to było dopasowane do Twojej firmy, pasowało do Twojego zespołu, pozwoliło Ci pracować na typie projektów, na którym pracujesz, jeszcze dawało frajdę z wykonywania zadań, na tyle, na ile frajdę może dać praca. O tym Wam dzisiaj opowiem. Opowiem Wam o dźwigni projektowej, unikalnym systemie, który możecie zastosować w swojej organizacji, żeby działało dużo lepiej. Serdecznie zapraszam. Cześć, nazywam się Mariusz Kapusta, ale ten film jest dla tych, którzy mnie znają w dużej mierze najprawdopodobniej, dlatego więcej o sobie opowiem na koniec, bo bohaterem dzisiejszego dnia jest dźwignia projektowa. Unikalny system podejścia projektowego i unikalne szkolenie, które w ciągu jednego dnia uczy Cię, jak myśleć o projektach całościowo, jak myśleć o systemie, jak myśleć i działać i przełożyć to całe myślenie i działanie w taki sposób, żebyś zobaczyła konkretną zmianę. Zatem przechodzę do dźwigni projektowej, bo mogę o tym dużo gadać, bo tak jak każdy rodzic dużo mówi o swoim dziecku, to to jest dzieło mojego życia, więc jedziemy. Jeżeli prowadzisz firmę, to pytanie, czy nie docierasz do szklanego sufitu, że robisz już wszystko, wydaje się, że firma działa świetnie, wszystko funkcjonuje, ale czuję, że w pewnym momencie jest bariera. Ty nie jesteś w stanie tego już przeskoczyć samodzielnie, bo im więcej pracujesz, okazuje się, że to jakoś nie trybi, jakoś nie działa. Tematy, które do tej pory szybko działały, nie działają tak, jak funkcjonowały i czuję, że jest pewna bariera, kurczę, musimy coś zrobić, musimy coś zmienić, bo przestajemy się rozwijać, zaczniemy się zwijać. Czy pojawiają się błędy, opóźnienia i kryzysy, które są niepotrzebne? Ludzie zaczynają popełniać błędy, te błędy są kosztowne, zamówienia nie idą o czasie, przez to musisz zapłacić więcej, tracisz po prostu kasę. Opóźniają się projekty, te rzeczy, na które czekałeś, albo realizacja dla klientów i pojawiają się niepotrzebne kryzysy. Natomiast spokojnie skupić się na patrzeniu z lotu ptaka na to, jak firma się rozwija, jak zespół się rozwija i iść za tymi pomysłami, które masz, okazuje się, że musisz gasić pożary i ty jako właściciel wchodzić na dół i pilnować, pilnować swojego zespołu. Czy masz taką sytuację, że brakuje Ci informacji o tym, jak jest naprawdę? Ludzie nie podają Ci prawdziwej informacji, bo czasem się boją o tym opowiedzieć, ale Ty podejmujesz decyzję w oparciu o nierealną sytuację. Nie wiesz do końca, jak jest w wszystkich projektach i jeżeli tam nie zajrzysz, samemu nie dopytasz, to nie jesteś w stanie tego sprawdzić, a to Ci marnuje dużo czasu. Zaczynasz widzieć, że w Twojej firmie tworzą się silosy. Ludzie pracują, dowożą swoją pracę, ale są bardzo mocno wyspecjalizowani w jednej działce, w jednym obszarze i tam wszystko działa, ale jak potrzebujesz ich połączyć razem, potrzebujecie zrobić coś większego, nagle okazuje się bariera, że trudno wytworzyć coś, co by stworzyło większą większą wartość. Rozwiązaniem jest dźwignia projektowa. Tak, i wiem, jak to brzmi, okej, dobra, w porządku, kolejny gdzieś tam wymysł, ale zostań ze mną, o tym opowiem. Dźwignia projektowa z perspektywy właścicieli firm to była jedna z perspektyw, o której myślałem przy tworzeniu całego rozwiązania, dlatego że pracuję z przedsiębiorcami na co dzień, sam jestem przedsiębiorcą i wiem, jak to wygląda, że masz duże marzenia, masz duże pomysły, dużo energii i jednocześnie chcesz mieć czas na to, żeby żyć, a nie tylko zajmować się firmą, bo najprawdopodobniej jest z tobą rodzina, są dzieci i tak dalej, masz swoje hobby, chcesz mieć na to czas, a okazuje się, że tam nadal jesteś potrzebny, żeby to działało i nie jesteś w stanie czasem zrozumieć, dlaczego takich prostych rzeczy ludzie nie rozumieją. Dźwignia projektowa była pomyślana z tej perspektywy. Druga perspektywa to kwestia zarządzania zespołem. Jak prowadzisz firmę, to na pewno zarządzasz zespołem. To jest też kwestia menadżerów. Jeżeli zarządzasz zespołem, to pytanie, czy masz taką sytuację, że z góry wpadają na ciebie oczekiwania oderwane od rzeczywistości. Twój przełożony, dyrektorzy, zarząd chce rzeczy, które są nierealne, a jeżeli prowadzisz firmę, dostajesz oczekiwania oderwane od rzeczywistości z perspektywy klienta. Czy masz taką sytuację, że masz niejasne priorytety i wszystko jest ważne i pilne? Wszystko robimy na wczoraj, wszystko trzeba zrobić teraz, non-stop w biegu, dowozimy, dowozimy i nawet nie pytasz o to, żeby móc cokolwiek zaplanować, bo wiesz, że nie ma sensu, bo wiesz, że wszystko jest tak samo ważne, wszystko jest tak samo pilne, jedziemy w pożarach, wiesz, że w pewnym momencie się to wysypie, ale na razie grasz tę grę. Czy odpowiedzialność ci się rozmywa? Rozmywa ci się odpowiedzialność w twoim zespole, albo jak pracujesz z innymi działami, okazuje się, że robota zlecona tam nie jest wykonywana. Masz odpowiedzialność za dowiezienie pewnego obszaru, ale okazuje się, że ludzie tak jakby zapominali o rzeczach ważnych. To, że gasisz dużo pożarów, o czym mówiłem, że non-stop albo u twoich ludzi coś się pojawi, to powoduje wtedy, że pożar jest u ciebie. Jeżeli pojawi się pożar na górze, to ty go gasisz. Jesteś jak między młotem a kowadłem, z jednej strony wrzutki, z drugiej strony problemy i ty jesteś w środku i tak na dobrą sprawę na tą pracę menedżerską jest mało czasu. Odpowiedzią jest dźwignia projektowa. I tak samo druga perspektywa. Druga perspektywa to jest perspektywa menadżera. Jesteś w organizacji, jesteś gdzieś mniej więcej na środku i potrzebujesz sobie, masz aspiracje do tego, żeby dowieść coś wartościowego, coś sensownego, ale masz trudności, nierealne oczekiwania z góry, dużo oczekiwań z dołu, ograniczone zasoby, jak to ogarnąć, jak sobie z tym poradzić. Na dźwigni projektowej pokażę Ci, w jaki sposób z perspektywy menadżera myśleć o projektach i wykorzystać to dla siebie, a jednocześnie dzięki tej wiedzy będzie Ci łatwiej zrozumieć, jak wejść w projekty, które są wrzucane w góry, jak uczestniczyć w projektach realizowanych przez inne działy, a jednocześnie jak samemu zacząć działać projektowo z ludźmi i pokazywać im w prosty sposób, jak mogą sobie organizować pracę bez twojego udziału.
Trzecia perspektywa to perspektywa prowadzenia projektów. Czy odpowiadasz za projekty, czy masz je dowieść? I czy masz w tym takie problemy, że ludzie pracę projektową robią na samym końcu, że najpierw robią swoją bieżączkę, a twoja praca ląduje jako ostatnia na tej liście. Zmiany, które dostajesz od sponsora, wywracają całą pracę i budżet. Nagle się okazuje, że wszystko jest poukładane, lokomotywa pędzi, a tu się okazuje, że pada szef i mówi, ty, zmieniamy i wywracamy wszystko. I nie to, że wywraca to pracę i budżet, ale jednocześnie u ciebie powoduje frustrację, bo ty się czujesz tak, że kurde, to w ogóle nie ma sensu. To nie ma sensu robienie czegokolwiek, bo jutro to wywrócą. To może ja sobie po prostu porobię nic. Dużo bardziej to się odbija na morale niż na kasie tak naprawdę. Masz wrażenie, że jesteś jednoosobową armią. Ty zarządzasz projektem, zarządzasz przedszkolem w postaci ludzi, którzy mieli coś dla ciebie zrobić, ale nie robią, zaczynasz to robić to za nich. Jest tego coraz więcej i ty masz poczucie, że tylko tobie zależy na projekcie. Odpowiedzią jest dźwignia projektowa. Naprawdę nie żartuję. Nawet gdyby się to miało stać jakimś memem, to nieważne. Ważne jest to, że naprawdę jak ja zaczynałem pracę i tworzyłem pierwsze moje dzieła, czy szkolenia, czy rozwiązania, czy książkę, one dotyczyły zarządzania projektami, zarządzania jednym projektem. Na tym zjadłem zęby, robię to na co dzień, pracuję z klientami i to, co widzę, sama inwestycja w samą wiedzę zarządzania projektami, tym na jednym poziomie, dla wielu osób bardzo dużo zmienia ich w życiu, ale to, żeby wejść na wyższy poziom lidera projektu, warto, żebyście rozumieli, żebyś ty rozumiał, żebyś rozumiała, jak działa cały system, jak gadać sobie właśnie ze sponsorem, jak działać z menadżerami, jak przekazywać tą wiedzę w dół, jaka jest rola w całym systemie dostarczania wartości w firmie. I tu odpowiedź jest na dźwigni projektowej. Czym jest dźwignia? Dźwignia to jest prosty, praktyczny i skuteczny system rozpoczynania i kończenia z sukcesem projektów na skalę firmy, na skalę organizacji i to, co jest świetne, dopasowuje się do skali firmy. Zawsze jak myślałem o projektowaniu takiego rozwiązania, które byłoby dla ludzi fajne, myślałem o tym w kategorii klocków, że są pewne elementy, w które trzeba włożyć odpowiedni klocek. Te elementy, ilość elementów jest stała, ale poziom skomplikowania tego klocka i złożoności czy kolor musi pasować do tej rzeczywistości i klocki są wymienne i dzięki temu ten system się dopasowuje. Zarezerwujcie sobie miejsce, wejdźcie na dźwignię projektową, dźwigniaprojektowa.pl, tam znajdziecie wszystkie detale o tym, o czym ja mówię, bo część opowiedziałem, może do Was przemawia, zobaczcie, jak to wygląda, dostaniecie tam wszystkie informacje, FAQ i tak dalej. Zarejestrujcie się na dźwignię projektową, tylko do 20 czerwca trwa przedsprzedaż, więc będzie to w niższej cenie. Ta cena tak na dobrą sprawę jest pretekstem do tego, żebyście zastanowili się nad tym i podjęli decyzję i zmienili sposób działania. I ważne jest to, że my dźwignię projektową robimy tylko i wyłącznie raz w roku. Podjęliśmy taką decyzję, że tylko raz w roku będzie się działo to wydarzenie, dlatego żebyście mieli czas na to, żeby w ciągu roku to wdrażać i brać udział w innych opcjach, a my skupiamy się na dopieszczaniu tego systemu. Zarezerwujcie swoje miejsce. Dlaczego ta dźwignia projektowa? Gdzie jest esencja dźwigni? Esencją dźwigni jest to, że najprawdopodobniej robisz coś dobrze. Jeżeli nie robisz czegoś dobrze, jeżeli nie jesteś na poziomie, o którym ja rozmawiam, to najprawdopodobniej w ogóle nie mamy o czym rozmawiać. Ale jeżeli prowadzisz projekty, prowadzisz firmę i tak dalej, to na 100% robisz coś dobrze. I ja znam to uczucie, jak ktoś z boku ci mówi, słuchaj, to możesz poprawić, to możesz poprawić, a ty sobie myślisz, kurde, ja wiem, ja wszystko mogę poprawić. I dlatego zabawa polega na tym, żeby nie poprawiać wszystkiego, tylko znaleźć takie punkty, do których przyłożysz dźwignię. To, że robisz coś dobrze, jest super. Jeżeli pokażę Ci cały system, jak to działa w dużych firmach, jak to działa w firmach, które sobie radzą, będziesz w stanie wyłapać, aha, to są punkty, których mi brakuje, bo z jakiegoś powodu je przeoczyliśmy, to tam możemy przyłożyć nasze działania. I dźwignią jest to, co dam Ci na szkoleniu, dam Ci opis całego systemu, wytłumaczę, dlaczego te poszczególne elementy ze sobą działają, dlaczego są ważne, na co zwrócić uwagę. Dostajesz plan na wdrożenie tego wszystkiego w życie, zidentyfikujesz sobie punkty, które są dla Ciebie istotne i tam przyłożysz pracę konkretną i zaplanowaną, żeby faktycznie coś zmienić. Dlatego powstała dźwignia, dlatego żeby plemiona, właściciele, menadżerowie, kierownicy projektów i uczestnicy zaczęli ze sobą rozmawiać i grać do jednej bramki. Przestaniecie być lokomotywą i to jest clue. Jeżeli jesteś właścicielem firmy, to przestaniesz być tą lokomotywą, która ciągnie wszystkie wagoniki, bo poukładasz sobie swoje myśli, swój sposób działania, wizję, aspiracje i cele w konkretny sposób. W projekty, w portfel projektów, które da się później zdelegować. Będziesz wiedzieć, co się dzieje z projektami, bo będziesz wiedzieć, o co pytać i w jaki sposób pytać i będziesz w miarę szybko, będziesz odpowiednio szybko, w odpowiedni dopasowany sposób dostawać informacje o tym, czy jesteśmy o czasie, czy nie jesteśmy o czasie, czy ty tam jesteś potrzebny. Nie w momencie pożaru, tylko proaktywnie wcześniej. Ważne tematy nie będą utykać, a jeżeli nie da się czegoś zrealizować, to będziesz wiedzieć, gdzie możesz podjąć świadomą decyzję, że coś powinno być zaparkowane, a nie zapomniane i umierało śmiercią negatywną. Ludzie dostaną narzędzie do pracy z tobą. To jest bardzo istotne, bo dużo osób, które prowadzą firmy, które są przedsiębiorcami, mają taką lukę wynikającą z dużego doświadczenia. Wydaje się wam, że wiecie dużo i to jest prawda. Wydaje wam się, że macie duże doświadczenie, to prawda. I wydaje się wam, że inni powinni to rozumieć i to jest nieprawda. Nie mają waszego doświadczenia, waszej perspektywy, waszych nieświadomych kompetencji, na których działacie. Potrzebują pomostu pomiędzy tym poziomem, na którym się znajdują i tym, na którym wy się znajdujecie. I zarządzanie projektami, i 12 pytań, i elementy dźwigni dają ci takie narzędzie, że twoi ludzie stają się dla ciebie partnerem i ty w końcu masz z kim rozmawiać na swoim poziomie, a nie na takim, że się zastanawiasz, co tu w ogóle się dzieje. Zespół zaczyna grać do jednej bramki, bo zaczynają kumać, skąd się składają, skąd się biorą wszystkie projekty, przedsięwzięcia, twoje nagłe natchnienia i pomysły. I co więcej, te natchnienia są poukładane, wrzucone w jedno miejsce. Cała praca zaczyna się opierać o priorytety, a nie o wrzutki. Można z wyprzedzeniem nad tym popracować, wdrożyć konkretne działania, a ty masz wtedy więcej czasu na to, żeby faktycznie robić konkretną robotę, która ci sprawia satysfakcję, ale mieć też czas po pracy na hobby i rodzinę. Będziecie się komunikować z zespołem, a nie szukać informacji gdzieś na mailu. To jest kolejna masakra, gdzie przy mnogości narzędzi komunikacyjnych, WhatsAppy, Facebooki, Messengery i tak dalej, ty w końcu nie wiesz, gdzie kto coś napisał, to zaczyna się ginąć, nie pamiętacie, co ustaliliście na spotkaniu i jeszcze raz robicie to samo spotkanie na ten sam temat i ręce zaczynają opadać. Przestaniecie się zajmować pierdołami. Rzeczy, które są zbyt małe dla Ciebie z perspektywy kierownika zespołu, właściciela, wylądują tam, gdzie powinny wylądować, właściwym poziomem odpowiedzialności, a Ty się zajmiesz tym, co naprawdę liczy się dla ludzi, zapewnienie im środowiska, w którym mogą wykonywać swoją pracę i tworzyć wartość. Będziesz wiedzieć, jeżeli prowadzisz projekty, jak ustawiać komunikację w górę i dół projektu, jak rozmawiać ze sponsorem, jak rozmawiać z uczestnikami, jak rozmawiać ze wszystkimi zaangażowanymi tak, żeby ten komunikat dotarł, a nie był czymś, co po prostu zginie w całym natłoku. Poprowadzisz projekt nie bojąc się, że robisz to źle. Wiele osób, które wchodzą w projekty, to są osoby z dużym entuzjazmem, z dużym zaangażowaniem, chcą działać, chcą coś zrobić, a jednocześnie to są osoby, które czują dużą odpowiedzialność. Jeżeli jesteś taką osobą, to możesz się bać, kurde, czy ja to robię źle, czy idę we właściwym kierunku, o co w ogóle chodzi. I wiedza o prowadzeniu jednego projektu daje ci już całkiem sensowne podstawy tego, że wiesz, co robisz. Dźwignia projektowa daje ci szerszą perspektywę i ty wtedy jesteś w stanie spojrzeć na swój projekt z wewnątrz i tym bardziej upewnić się, że robisz coś dobrze, albo zareagować odpowiednio wcześnie nie tylko z perspektywy kierownika projektu, ale rozumiejąc perspektywę właściciela, sponsora, dyrektora, menadżera, będzie ci dużo łatwiej to wychwycić. 10 września widzimy się na dźwignię projektową, to jest formuła online.
Bardzo intensywne, bardzo mięsiste, przechodzę przez wszystkie elementy, które w dźwigni się znajdują, po to, żebyście po tym jednym dniu mieli wow, mam wszystko, czego potrzebuję, mam plan, wiem, w jaki sposób to działa. Na dźwigniaprojektowa.pl zapraszam. Zarezerwujcie sobie miejsce, sprawdźcie, doczytajcie, tam są odpowiedzi na faku, macie pytania, no to zawsze możecie zapytać. Tylko do 20 czerwca jedziemy w przedsprzedaży. Teraz, dlaczego warto wziąć udział? Dostaniecie cały system jednego dnia. Wszystko opowiedziane od początku do końca, bardzo intensywnie i bardzo konkretnie. Praktyczna wiedza poparta case study i badaniami. Pokażę Wam przykłady zastosowań dźwigni projektowej w różnych sytuacjach, na konkretnych case'ach i co więcej, to nie jest coś, co jest widzimisię, tylko przeprowadziliśmy badanie, w którym porównaliśmy ze sobą różne typy prowadzenia projektów, więc to, o czym będę Wam mówił, będzie wynikało z naszego doświadczenia z klientami, z mojego doświadczenia z prowadzenia projektów, z case'ów, które pozbieraliśmy jeszcze z badań i analizy statystycznej ponad 500 projektów, które przebadaliśmy. Szkolenie jest dopasowane do Ciebie. Jak to możliwe, że tego jednego dnia ono będzie do Ciebie dopasowane? Bo dostaniesz od razu szablon, na którym będziesz sobie odznaczać, które elementy dla Ciebie są istotne. I dostaniesz całą perspektywę, cały przegląd, dzięki któremu wyłapiesz, co dla Ciebie jest istotne i gdzie chcesz położyć dźwignię. Jeszcze dostaniesz plan, żeby te wszystkie elementy z dźwigni zrobić dla siebie. Będzie czas na interakcję, na zadawanie pytań. Ja oczekuję, że tam się pojawią osoby świadome, które chcą zainwestować w siebie, chcą zainwestować w swoją firmę i będą gotowe ten kawałek pracy wykonać, wyłapać, co jest dla nich istotne i przełożyć to na plan. I szkolenie dopasowuje się ze względu na poziom opracowania systemu, będziesz w stanie wyłapać to, co dla Ciebie pasuje. Uporządkowany dostęp do blisko 300 materiałów wideo. Nagrałem przez te lata na YouTube bardzo dużo treści, bardzo dużo podcastów, czasem trudno się w tym odnaleźć. Tutaj dostaniecie uporządkowane do każdego aspektu dźwigni i szkolenie będzie nagrywane, tak by the way. Do każdego z tych elementów dostaniecie też konkret, który możecie pogłębić sobie na YouTubie, żeby do tego wrócić i zrozumieć ten temat z innej perspektywy. Dostaniecie kompletny przewodnik, dostaniesz kompletny przewodnik wdrożenia dźwigni projektowej krok po kroku, żeby to był Twój plan dla Ciebie na tych punktach, które są istotne. No i właśnie kilka słów na mój temat dla tych wszystkich, którzy jeszcze mnie nie znają. Pasjonuję się zarządzaniem projektami od 1999 roku i pracuję na projektach przez ten czas. Pracuję z ludźmi, z pasjonatami, przedsiębiorcami, kierownikami projektów, menadżerami. Jestem trenerem i mentorem. W zarządzaniu projektami osiągnąłem dużo, dzieliłem się tą wiedzą i na YouTubie, na szkoleniach, ponad 10 tysięcy godzin szkoleniowych, przestałem to liczyć. Żyję tym tematem od ponad 20 lat, wychodzi na to, że już ćwierć wieku.
Napisałem książkę Zarządzanie projektami krok po kroku i to nie sztuka napisać książkę, ale sztuka jest napisać książkę, która żyje kilkanaście lat później i nadal uczą się w niej ludzie zarządzania projektami. Wiedza się sprawdza, obroniła się ponad 12 tysięcy, teraz pewnie ponad 13 tysięcy osób korzysta z tej wiedzy. Jestem przedsiębiorcą, prowadzę firmę szkoleniowo-doradczą Leadership Center, pracuję z zespołem, wiem, z czym się możesz mierzyć, jeżeli jesteś przedsiębiorcą i uwzględniam tą perspektywę w całości. Nie wierzę na słowo, badam, sprawdzam, prowadzimy badania, działam na uczelniach, prowadząc wykłady, non-stop aktywnie też się rozwijam i to nasze podejście wdrożyliśmy w ponad 40 firmach do tej pory, albo z perspektywy samej dźwigni, albo dźwigni i narzędzi, które do tego działają i podejścia 12 pytań KISS PM, czyli Keep It Simple Smart. To działa. Kiedyś było pomysłem, było koncepcją, przez te kilkanaście lat prowadzenia własnej działalności udowodniłem, że to działa i się sprawdza i jest ubrane to w jednym miejscu. Co w programie dźwigni? Co w ogóle można tam znaleźć? Moduł 0 to będzie wprowadzenie. Zapanujemy sobie nad faktami i mitami odnośnie zarządzania projektami i działania w projektach. Będzie o metodykach, metodach i standardach, żebyśmy mieli to same słownictwo i pokażę Wam, co działa, a co nie działa w projektach. Wstęp, żeby mieć solidne podstawy, nie tyle teoretyczne, co modelowe do tego, żeby działać dalej. Moduł pierwszy będzie dotyczył sponsora, czyli perspektywy zarządu właściciela. Będzie o strategicznym zarządzaniu wieloma projektami, o rolach w projekcie, o czterech decyzjach, które możesz podjąć w projekcie i będą przykłady wdrożenia dźwigni projektowej w życie. Moduł drugi to będzie moduł dla kierownika projektu. Jak dopasować swoje zarządzanie do typu wyzwania, które na Ciebie czeka. Jak się przygotować, zaplanować, zrealizować projekty i pokażę Wam przykłady zwycięskich projektów, jak te projekty były poukładane, jak można z nimi popracować. Moduł trzeci to jest moduł dla menadżera, kierownika, gdzie pokażę Ci, jak zarządzać zasobami, jak wykorzystać projekty w pracy operacyjnej, jak złapać tą dźwignię dla siebie, jak pracować z zespołem i pokażę Wam przykłady wdrożeń podejścia projektowego w zespołach, naszego podejścia 12 pytań KISS PM, gdzie to zadziałało, zafunkcjonowało. I wreszcie moduł uczestnika, bo ktoś te projekty musi zrobić. Na razie byli wodzowie, teraz fajnie by było, żeby było trochę dla Indian. Będzie o zarządzaniu czasem, o skutecznej komunikacji, o narzędziach, które możesz wykorzystać do realizacji zadań, będą konkretne, konkretne przykłady. Najczęściej wiele osób jest w tych wszystkich rolach jednocześnie, szczególnie w małych firmach. Każdy z nas jest uczestnikiem, każdy z tych elementów przekłada się i łączy się w jedną konkretną całość. Moduł piąty, zasady, role i problemy. Jakich zasad się trzymać przy wdrożeniu? Jak rozwiązywać swoje problemy, bo świat nie jest filmem Disneya, gdzie się wszystko super układa. Jak zgrać ze sobą te role projektowe i pokażę Wam pełny model składający się Na poszczególnych modułach będę Wam pokazywał części i zobaczycie całość, jak wszystko ze sobą funkcjonuje. 10 września Dźwignia Projektowa to jest jedyne takie szkolenie. Jedyne takie szkolenie, gdzie patrzymy na tym całościowo i gdzie mówimy o systemie w formie online, w formie webinaru. Mamy interakcję w formie pytań na bieżąco, natomiast tempo będzie naprawdę spore, natomiast niczego nie zapomnisz, bo będziemy całość nagrywać. Zarezerwujcie sobie miejsce dźwigniaprojektowa.pl. Co oprócz szkolenia? Co jeszcze oprócz szkolenia? Co dostaniecie więcej? Arkusz oceny dźwigni projektowej, czyli będziecie mogli sobie sprawdzić, jak dużo dźwigni projektowej u Ciebie działa. Dostaniesz plan do ręki, jak dźwignię projektową wdrożyć. Dostaniecie szablony, checklisty, które ułatwią Wam wdrożenie wszystkiego w życie. Dostaniecie przykłady dokumentów projektowych do wykorzystania. Całe szkolenie będzie nagrane, żeby móc do tego wracać i żeby działać przez cały rok tak długo, jak będziecie tego potrzebować, bo tu chodzi o zmianę. Nie chodzi o to, żeby o wow, to jest fajne i ciekawe, tylko żeby coś zmienić. Oczywiście dostaniecie certyfikat udziału w szkoleniu i będziecie mieć możliwość uzyskania raportu PMQ dla to oceny Twojego projektu, że będziesz mógł sprawdzić siebie versus inni kierownicy projektu, na jakim jesteś poziomie i na czym musisz popracować i na co zwrócić uwagę na dźwigni. Zapraszam, zarezerwuj swoje miejsce, dźwigniaprojektowa.pl i tam się widzimy. Dla wszystkich, którzy mnie obserwują, ten odcinek możecie odebrać na zasadzie, no okej, było sprzedażowo, nie wiem, czy było sprzedażowo. Jaram się tym tematem i po ćwierć wieku pracy nad tym wszystkim wróciłem jeszcze raz do punktu, w którym jestem pewien, że realizuję moją misję. Mam moje why. Zawsze miało być prosto, praktycznie, przyjaźnie o zarządzaniu projektami po to, żeby wszyscy, którzy są zaangażowani w biznes, w firmy, czerpali z tego satysfakcję i finansową, i osobistą, i żeby nie było to ciągłe szarpanie się, walka o przetrwanie, tracenie energii i frustracja. Da się tak zrobić, da się do tego podejść. Szukałem bardzo długo takiego rozwiązania i dźwignia projektowa podsumowuje ten okres mojego rozwoju zawodowego. I tu od razu chciałem Wam wszystkim podziękować, którzy dotrwaliście do końca, obejrzeliście całość. Dziękuję Wam, że jesteście. Przez te lata to bardzo mocno, bardzo mocno mnie wspierało i wiem, że to, co robię, ma sens. Nawet jeżeli część z Was już słyszała, zna te tematy, pojawiają się nowe osoby, które potrzebują dokładnie tego samego. Ogromne dzięki, do zobaczenia na dźwigni. Jak się Wam podobało, polecajcie przyjaciołom. Jak myślicie, że dźwignia jest świetna, to tym bardziej polecajcie przyjaciołom. To jest jedyny moment, gdzie nie mówię polecajcie tego wrogom, bo wrogów tam chyba bym nie chciał. Przyjaciele dla przyjaciół. Powodzenia i do zobaczenia na dźwigni projektowej. Sprawdźcie i widzimy się 10 września.